Dzika przyroda i dzikie wysypisko.
Z pięć kontenerów.
Taka ilość śmieci zatopiła nie tylko okoliczny teren, ale i pustostan obok. Poremontowe odpady, opony, butelki po piwie czy nawet ziemia ogrodowa i kora w workach. Na tym rozległym obszarze obok pilskiego lotniska można znaleźć niemal wszystko.
Mamy typowe wysypisko śmieci, które powstało, myślę, że w tym roku. Natrafiliśmy całkiem przez przypadek, tutaj objeżdżając ten teren. Na tyle nas to zdenerwowało, że zostały tu umieszczone w dwóch miejscach kamery. No, pecha miał pewien pan, który się załapał. W tej chwili prowadzimy czynności, które, mam nadzieję, pozwolą do tego, żeby na jego koszt ten teren sprzątnąć.
A rachunek za posprzątanie takiego wysypiska może wynieść nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dochodzenie trwa. Oprócz wysokich kar do takiego zaśmiecania miasta zniechęcić ma kilkanaście kamer pułapek rozmieszczonych w różnych rejonach Piły. A to nie wszystko. Miasto chce pójść o krok dalej i zamknąć ulicę, która łączy tereny lotniska z krajową jedenastką. Brama w tym miejscu już jest. To miałoby rozwiązać śmieciowy problem w tym rejonie. Jest on jednak znacznie większy niż znajdujące się tam hałdy.
Co roku tracimy kilkadziesiąt tysięcy złotych. To nie są pieniądze urzędu, to są nas wszystkich te pieniądze, tak? W ubiegłym roku za usuwanie tych dzikich wysypisk za, zapłaciliśmy siedemdziesiąt tysięcy, w tym roku mamy blisko osiemdziesiąt tysięcy przeznaczonych. Tych miejsc na terenie miasta jest sporo i tak można powiedzieć, że niestety jest to częściowo walka z wiatrakami.
Bo po zlikwidowaniu jednego miejsca nielegalnego składowania odpadów pojawia się kolejne. Komendant Straży Miejskiej chce więc rozmieścić na terenie miasta więcej kamer pułapek.